Cześć kochani, mi się wydaje, że już się włączyło. Chcę Was o czymś poinformować, tylko zobaczę, zerknę, czy to się już... Czekajcie kochani, tylko zobaczę szybciutko. I tu są informacje, ponieważ po wczorajszym live'ie chcieliście, abym powiedziała, jakie to są rozkłady, które Wy możecie u mnie na live'ie zamawiać. Dlatego pomyślałam sobie, że taki informacyjny filmik nagram. Dla Was pokażę 4 rozkłady, które zawsze na live możecie o nie poprosić, tak? Na sesjach prywatnych tam macie numer, to są różne, jakie sobie życzycie. Na live są 4, to jest partnerski, na trudny problem, krzyż celtycki i lustro miłosne. Tylko ja zerknę szybciutko. Przepraszam, to wcale nie jest tak szybciutko, macie rację. <laughs> Nie mogę otworzyć. Chcę zobaczyć, czy jestem. Uj!
Magpadala ng pera.
Takie głośne, czekajcie, reklamę muszę włączyć. I wzięłam do tego dwie karty, bo nie wiem, zobaczę. Ja jestem, Boże, dobranoc, kochani. <laughs> Jaka ja jestem głośna i noisy. Dobra, koteczki moje kochane. Wiecie, dlaczego nie włączyłam czatu? Ponieważ tutaj nie ma żadnych pytań dzisiaj, tak? To pomyślałam sobie, bo tam mam bardzo daleko monitor, to bym musiała... Nie wiem, czemu tak zrobiłam. Po co ja gadam, się tłumaczę, jak sama nie wiem, czemu tak zrobiłam. Chcę zobaczyć, wzięłam najmniejsze karty, jakie mam w domu, bo się zastanawiam, chcę wam pokazać te rozkłady, jak one wyglądają, które zamawiacie. Przy okazji zobaczycie, jak wygląda rozkład. Patrzę tak... Nie, te będą za małe. To jednak te... Powiem wam, kochane moje skarby, że kiedyś kupiłam te karty, chyba nigdy w życiu ich nie używałam. Czy one są piękne? Nie wiem sama, ale są bardzo mini. Dlatego nie, te nie. To jednak wezmę ten taki rozmiar ciupkę większy, bo tamten nie będzie ich po prostu widać. Uuu, a to jest już strasznie śliskie, może to też nie będzie dobry pomysł. Bo tutaj mam coś takiego, to jest taki sekretarzyk, wiecie? I tam mam różne takie pierdoły, lepiej nie patrzę, co tam jest. A to nie jest brudne, to jest skóra zdarta, bo ten sekretarzyk ma 85 lat i on się po prostu zdarła zielona skóra, za to tak wygląda. I teraz wam, kochane moje aniołki, pokażę tak. Od dzisiaj, bo widziałam, że duże bardzo zainteresowanie wczoraj było, a te live, pamiętacie, kiedyś robiłam to po parę godzin, a to jest jednak takie męczące siedzieć na tyłku cały czas. Dlatego pomyślałam sobie, że jeżeli ktoś ma pytania w tygodniu, to może sobie je zadać. I teraz powiem, jakie będą zawsze pod filmami, dzisiaj też będzie wybierz kartę, jaka będzie możliwość po prostu wybrania sobie rozkładu, za który oczywiście zapłacicie, tak? Jeżeli będziecie chcieli.
A wybierz kartę, to jest w tygodniu, a rozkład dla osób, które wspierają kanał, zawsze będzie, tak jak wczoraj było, tak w piątki, zawsze. Ale potem to tak długo strasznie wychodzi, godziny, bo tu ktoś wejdzie, ten, to pomyślałam sobie, że może jak w tygodniu ktoś będzie miał ochotę zapytać, to nie będzie musiał wtedy na tamten live czekać. Dlatego ja Wam pokażę, jakie są rozkłady. Dwa rozkłady na miłość, które możecie zawsze pod filmem, pod live'em, gdy będę, tam macie taki leci link, dzisiaj sobie ustawiłam, bo chciałam go zrobić jako na stały, ale niestety jest tak dużo liter, że musiałam to zrobić płynący, bo na stały to by musiało mi zająć dużo wyświetlacza, w tym byście nie widzieli kart. Dlatego tam jest dużo informacji, dlatego to tak płynie. <laughs> Wiem, to jest denerwujące, ja tego też nie lubię. Ok, i teraz tak, jakie są rozkłady, które możecie sobie zawsze u mnie powiedzieć? To znaczy, gdy kupujecie, możecie śmiało powiedzieć, chcę partnerski, chcę lustro, chcę krzyż celtycki lub mam problem. Tak o, kochani, na trudny problem, specjalny rozkład, krzyż celtycki nie musi być miłosny. Może być praca, z czymkolwiek macie problem, życiowy problem. Najpierw pokażę Wam dwa rozkłady, które możecie sobie u mnie zamawiać, gdy pytacie o drugą osobę. Nie musi to być miłość, to jest po prostu się nazywa partnerski. Na początku jestem partnerski i on wygląda tak. Oczywiście ja tasuję karty, no tego nie będę robiła, bo nikomu tego rozkładu nie robię teraz. Potasowane karty, wszystko i on wygląda tak. Żebyście widzieli, sobie zawsze możecie się odnieść do tego filmiku, żeby wiedzieć, czego wy chcecie, co się dowiedzieć w czasie live'u, tak? I teraz tak, partnerskie wygląda tak. Rozkładam karty. Mam nadzieję, że one będą dobre, nie będą się ślizgały, bo te biurko jest pod pionem, a ja tak, nie wiem, głupia jestem i dzisiaj tutaj wstawiam kamerę. To znaczy tak, tu rozkładam kartę, tak? I po tej stronie jesteś, powiedzmy, zakładamy, że to jest on albo ona, tak? Ty będziesz po tej stronie. Chyba że chcesz być po tej stronie, gdzie poczujesz, to z tego założenia rozkładamy. I tutaj tak, ta środkowa karta, kochani, to jest czas teraźniejszy u tej osoby, tak? Co się u niej dzieje teraz, w tym momencie. Po tej stronie drugiej to jesteś ty. Tak, jeżeli wybraliśmy, że to jest on, powiedzmy na mężczyznę pytasz, ok? <laughs> Pytasz na mężczyznę. To jest on, tu jesteś ty. I teraz tak, środkowa karta to jest on w czasie teraźniejszym, tu po tej stronie ty w czasie teraźniejszym, tak? Patrzymy sobie. I teraz tak, tej osoby życiowe cele, jego życiowe cele. Czego on tam, czemu ja na lewą stronę kładę? Jego życiowe cele, tak? To są zawsze nad jego głową. Jego cele. Wtedy widzimy, czy on myśli o tobie, czy on chce rodziny, tak? No jego cele, czy on chce się skupić na karierze. Twoje życiowe cele są u ciebie w głowie, tak? Karty, talię mam odwrotnie. A nie, karty są pomieszane.
Tu są twoje życiowe cele, wtedy się dowiadujesz, to jest rozkład partnerski, tak? I potem patrzymy jego podświadome, nieświadome dążenia. To tak jak to się mówi w nogach, tylko ten rozkład partnerski to jest trochę się różni od rozkładu lustro. I to jest jego po prostu dążenia, czy to są właśnie nie są świadome, podświadome lub nieświadome, tak jakby zwierzęcy instynkt go do czegoś pcha, tak? Robi coś, ale dokładnie gdyby ktoś go zapytał, to nie wiedział, dlaczego to robi. To znaczy tak jakby podświadomość go tam inspiruje albo popycha, tak? I twoje tak samo, podświadome lub nieświadome zawsze. To nie są świadome. My tego nie jesteśmy świadomi. Znaczy, no my. <laughs> Ty i ja robimy na siebie. Ja robię na ciebie i na siebie. Tak, to macie. W partnerskim do tej pory macie to. Później kartę jedną kładzimy tutaj. Jego prawdziwe uczucia do ciebie. Tak, ja zawsze z zewnątrz sobie kładę. A tu są twoje prawdziwe uczucia do niego. Tak? Środkowa karta tutaj, czy ten związek ma rację bytu w ogóle. I to prawdziwy rozkład jest partnerski. On nie wygląda dosłownie jak lustro, myśli, serce w nogach, zamiary, tylko on troszeczkę jest inaczej zbudowany, tak? To znaczy, że tu można pytać na przyjaźń i miłość i można nawet czasami, powiem szczerze, na relacje zawodowe pytać też. Bo uczucia też są ważne w relacjach, czy ktoś komuś ufa, czy coś i jak to będzie wyglądać. Ten rozkład to jest taki trochę inaczej niż lustro, tak? I tutaj w środku kładziemy kartę właśnie, czy ten związek ma rację bytu. Jeżeli mamy ochotę, możemy dopytać jeszcze do dwóch kart, tak? Jeżeli coś jest niejasne albo się czuje, że no chciałoby się więcej, tak? To wtedy robimy jeszcze sobie tam powiedzmy dwie. I tak, tak wygląda wasz rozkład partnerski, który będziecie sobie zamawiać, będziecie chcieli w trakcie live'ów, tak? Już teraz wiecie, o co chodzi, tak? On w czasie teraźniejszym, ty, wasze cele życiowe, czego dążycie, wasze uczucia względem siebie i czy to ma rację bytu w ogóle. I teraz tak, to jest rozkład partnerski. Następny rozkład to jest właśnie rozkład, o widzicie? Widzicie, jaki to jest ten ślizg? O, to jest pod kątem, one się ślizgają. I teraz tak, następny rozkład to jest właśnie relacja, to jest lustro rozkład, no to już taki bardziej typowy na miłość, tak? To ten rozkład, tak jak widzicie, tam będą ceny, możecie sobie zamówić go zawsze w trakcie trwania audycji, żebyśmy w piątek potem nie mieli tego przeciążenia takiego, albo po prostu, no jeżeli ktoś ma potrzebę taką chwili, tak? No, powiem Wam, że w czasie trwania audycji są to tańsze ceny niż prywatnie trochę.
I teraz tak, lustro, nie wiem po co ja tasuję, jak to jest tylko wzór, <laughs> nie wiem, z przyzwyczajenia. Lustro to tak jak wy znacie, tak? Co w głowie po prostu, co w głowie, dajmy na to, że też, to jest on, niech będzie po tej stronie. Chyba że sobie życzysz, mówisz do mnie, ja czuję, że ja chcę być po lewej stronie. Lubię lewostronny ruch, jak idę przy jakimś człowieku, to idę od jego lewej, tak, lewej strony, tak? Ja muszę po prawej stronie mieć tę osobę. Ja na przykład zawsze wolę być po lewej stronie, ponieważ jak idę z kimś, z kimkolwiek, nie umiem mieć tej osoby po lewej swojej stronie ręki. Zawsze muszę ją mieć po prawej stronie i zawsze na ulicy zmieniam, jak ktoś źle stanie. Idę po prostu. I dlatego można to poczuć, gdzie chcemy być, zanim nawet karty się rozłożą, tak? To znaczy, co w głowie ma, powiedzmy, on albo ty, jeżeli wybrałaś siebie, tak? Zakładamy, że ty. Co masz w głowie, co on ma w głowie, tak? Co ma w sercu, to jest typowe lustro. Można oczywiście, jeżeli sobie życzycie, dokładać po trzy karty. Co w sercu? Co w sercu? Co jest w działaniu i tutaj w prawdziwym lustrze to zawsze w działaniu to są jeszcze traumy, które wnosimy w tą relację. Z innych związków, z poprzednich wcieleń. To jest zawsze takie, powiedzmy, ważne. W działaniu zawsze wnosimy jakieś traumy z życia. Ja, tak to jest. Pomyśl sobie, wchodzisz w jakiś związek, to zawsze wspomnienia, porównywania do kogoś innego, dlatego zawsze w działaniu to są jakieś traumy. I dlatego to jest tak jakby twoje w związek z tą osobą i jego, albo jej. No, dobra, patrzę, <laughs> tak ja poukładałam koślawo. I teraz tak, tutaj ta karta to jest, co jest między wami, jak siebie traktujecie. I to jest z twojej strony w kierunku tej osoby i w kierunku twoim ze strony tej osoby, jak ona ciebie traktuje, co jest między wami, to te dwie karty takie, wasze wspólne, tak? I później tak, co będzie między wami, taka krótka przyszłość, tak? Dajmy na to do 3-6 miesięcy, bo to ta pierwsza karta, ale później dalszy rozwój tej sytuacji, tak? Czasami ja biorę Lenormand, bo tarot tylko pokazuje do 6 miesięcy, Lenormand potrafi pokazać ci cygańskie do końca życia, nawet na lata, lata, lata. Chociaż wiadomo, wszystko może się zmienić z wielu czynników, ale tutaj rozkładamy sobie 3 na dole, tu tak inaczej się kładzie, tylko ja widzę, że wy tak nie zobaczycie i te sekretarzyk jest za mały. Rozkładamy je pod takim po prostu, ja zawsze kładę pod takim kątem, o, tak o, półokrągło. I one to są właśnie dalszy rozwój waszej sytuacji, waszego życia, te trzy mówią. I to jest właśnie lustro, tak? To jest lustro takie nie tylko myśli, uczucia, zamiary, ale takie między wami jest. Myśli, uczucia w nogach, tak, te traumy, jak siebie traktujecie, jak będzie w bliskiej przyszłości, jak będzie dalej, tak? To jest właśnie te dwa rozkłady, które pokazałam wam, które będziecie mogli sobie zawsze kupić u mnie na live'ie. To one są miłosne, chociaż ten pierwszy może być zawodowy i może być przyjacielski. Ten drugi zresztą też, to jeżeli ta osoba mi mówi, co chce, czego pragnie, to ja wtedy w tym kierunku mogę mówić. Nie muszę wcale mówić już w kierunku miłości, mogę biznesu mówić, także to w zależności. I tak, to są te dwa bardziej takie na ludzi. Potem krzyż celtycki, który naprawdę jest na wszystko. To jest taki rozkład, który robi się w ogóle, no po prostu na wszystko. Sami zobaczycie. Macie, ponieważ jest główny temat. <laughs> Karty w kółko są odwrotnie. Jak nie wezmę, to one są odwrotnie. Tutaj jest główny temat, zawsze ta karta, tak? No i pomyśl, główny temat. Zastanawiasz się nad operacją, zastanawiasz się nad podróżą. Zawsze jest to jakiś tam główny temat, tak? Potem jest wyzwanie od życia. Zawsze je kładziemy w poprzek, to wyzwanie. Potem jest problem. Problem zawsze jest na dole, bo to jest problem, mamy go gdzieś, prawda? Jest na dole. Po problemie mamy przeszłość. Przeszłość to zawsze jest tu, to tak samo jak zawsze moja mama, jak rozkładała karty, to mi mówiła, dla mojej siostry. Przeszłość idzie do przyszłości, <laughs> tak? To znaczy przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. I to w zależności czasami jak figura, znaczy to w kartach klasycznych oczywiście, nie w tych, jak figura, w Lenormand też, jak figura ma skierowaną twarz w którym kierunku, to też. Dlatego tutaj w tym momencie stawiamy przeszłość. Tutaj na górze, na samej górze jest właśnie twoje świadome dążenie, tak? To nie jest przyszłość, bo można by było pomyśleć przeszłość, przyszłość, nie. Przyszłość, pamiętamy, tu w tym kierunku jest. To jest w głowie twojej, to znaczy świadome dążenie. I teraz patrz, może ten krzyż celtycki być na miłość oczywiście, prawda? Ponieważ jest, no właśnie, jest główny temat, tak? Energia ogólna, stój. <laughs> Energia ogólna, jest wyzwanie, jest problem, jest przeszłość, jest świadome dążenie. Także widzicie, to może być na wszystko. Na każdy życiowy moment, życiowy temat, zawodowy, zdrowotny, miłosny, rodzinny, każdy. Tak, żeby zobaczyć, co w czyimś życiu jest, albo żeby ta osoba umiała sobie z tym czymś poradzić. Sytuacja w najbliższym czasie to jest właśnie ta karta po prawej stronie, to jest najbliższy czas, ta sytuacja. I tutaj mamy zawsze w krzyżu celtyckim cztery karty, które idą, zawsze kładziemy od dołu do góry. Zobaczcie, to od razu taki kursik dla Was, widzicie? Miałam tylko pokazać tak, ale ja inaczej nie umiem, ja tak się rozgadam, to gadam. Miałam tylko Wam pokazać możliwości, a ja tu tłumaczę, ale komuś może się przyda. I teraz tak, karta na dole to są możliwości w danej sytuacji. Zobaczcie, że to naprawdę może być w każdej sytuacji. Jakie masz możliwości? Pytasz na przykład, kim chcesz zostać w życiu, bo się pogubiłeś, nie wiesz, co masz zrobić ze swoim życiem, tak?
I ten rozkład tak samo jest krzyż celtycki, on jest na wszystko. Tutaj są możliwości w tej sytuacji. Wpływ z zewnątrz, bardzo ważne. No tu wpływ z zewnątrz to byśmy mieli wieżę. No to faktycznie wpływ z zewnątrz to fajnie bym dla Was tłumaczyła. Wpływ z zewnątrz na tą sytuację, ludzie, wiadomo, wszystko z zewnątrz. Co warto wiedzieć, co powinieneś, powinnaś wiedzieć odnośnie tej sytuacji, no i wynik, rezultat. I to jest cały krzyż celtycki. Tak, tu na każdy temat wszystko się dowiecie ode mnie. I ostatni, czekajcie, tylko złożę. I ostatni rozkład to jest na problem. I teraz tak o problem. Widzieliście, jak zaczęliśmy od takich miłosnych, po taki rozkład, który jest na wszystko, a ostatni jest problemowy. Myślę, że w tych czterech rozkładach, które będziecie mieli ochotę u mnie robić na live'ach, dostaniecie odpowiedź na wszystko, z czymkolwiek będziecie mieli do czynienia, tak? Czy z wyjazdem, czy z jakimiś planami wielkimi, czy otwarciem biznesu, czy małżeństwem. To są te cztery rozkłady, które wystarczą. Jest ich oczywiście mnóstwo, dziesiątki, tak? W głowie mam, ale te wystarczą, tak naprawdę. I wystarczy, że powiecie nazwę tego rozkładu, ja może tam napiszę nawet, gdzieś tam jak będą te, jakie to rozkłady chcecie. No i trudny problem to jest zawsze patrzymy źródło problemu. Możecie mi powiedzieć, z jakim cudem się zrobiły? Patrzę na tą kamerkę na was i się zagapiłam. Z jakim cudem dwie strony <laughs> lewe? Dobra. Trudny problem. Problem przeważnie jest trudny. Nie wiem, czemu ja tak powiedziałam. No dobra. Trudny problem. No chyba trudny problem zawsze jest trudny, jak mi się wydaje. I tu jest karta pierwsza, która jest problemem. Ta druga to jest teraźniejszość, tak? Tu masz swój problem. Powiedzmy przykład dajmy. Problem jest taki, że jestem znudzona. Mhm. I tutaj masz, no właśnie, jestem znudzona i teraźniejszość moja. No jak jestem znudzona, to i jestem w piątce denarów <laughs> faktycznie. Świetnie to się pokazało. Trzecia to jest karta przeszłości. No, przeszłości, co tam się wydarzyło, może coś miało to wpływ na ten problem, prawda? Karta na samej górze to jest wskazówka, rada i od razu ją kładziemy jako czwarta. Skoro mamy tutaj już tę, to zawsze kładziemy tą. Następna karta to jest przeszkoda. Ta karta po tej stronie to jest karta przeszkody. Jakie są przeszkody w tym wszystkim? Co my myślimy o tym problemie, to wtedy się dowiemy, jeżeli nie mamy pojęcia, o czym myślimy. I rezultat, gdy posłuchamy Eli rady, tak? Co wtedy będzie? Proszę, rezultat. I tu możemy sobie dobrać też trzy karty, żebyśmy mieli co opowiadać, tak? I tu macie, widzisz, to jest na problem. Masz problem z facetem, masz problem z pracą, masz problem, nie wiem, wybrać gdzieś kraj, masz problem z pasjami, jakikolwiek nazywasz coś problemem, to tu dostaniesz odpowiedź przy tym rozkładzie, tak? Źródło problemu, teraźniejszość, przeszłość, wskazówki, rady, przeszkody, co myślicie o tym problemie i rezultat, gdy posłuchamy tej rady. I to są te rozkłady, kochani, które będziecie mogli sobie zakupić zawsze.
W trakcie trwania wybierz kartę, ja po wybierz kartę na samym końcu zerknę na czat, przewinę go i zobaczę, czy ktoś tego dnia potrzebuje czegoś ode mnie, tak? Tak to wygląda. Mam nadzieję, że kochani jesteśmy zrozumieni. <laughs> Tak? Właśnie. O, panda spadła. Także lecę ja wyłączać. Potem zrobimy sobie wybierz kartę. Wybierz kartę. Tak, kochani, zrobimy sobie wybierz kartę. A tu już wiecie, jak wygląda grafik Eli, prawda? W czwartki są horoskopy miłosne i zwykłe. Z ostatni miłosny troszeczkę przepraszam, że było echo z powodu, że miałam w tle puszczony, się włączył live w moim komputerze i po prostu odbijało się echo. A nie spojrzałam na czat i nie zauważyłam właśnie, że do mnie pisaliście, nawet na WhatsAppie. Pozdrawiam Natalkę i Krzysia, bo oto oni chyba przyszli z tym pomysłem, żeby do mnie napisać na WhatsAppie, że jest echo. A w piątki zawsze jest pytania do osób wspierających kanał, tak? Twórczość, tam jakąś kwotą małą miesięcznie, to są pytania darmowe. Osoby, które wtedy chcą kupić, to też mają okazję, ale w tygodniu po wybierz kartę zawsze będziecie mieli okazję, jak macie z czymś problem. Ponieważ to jest, wiecie, to jest takie włączanie, włączam live i mogę coś zrobić, bo czasami bywa tak, bo wiecie, że ja mam od jakiegoś czasu korzystacie opcję emergency, to znaczy tego samego dnia. Tylko bywa tak, że ja akurat jestem w trakcie sesji, coś nagrywam, coś robię i wtedy ktoś chce tą opcję. Dlatego daję Wam taką możliwość, kiedy ja jestem na live, kiedy naprawdę robię ten czas na to, żebyście mogli sobie z tego skorzystać. Dlatego to tak jest. Chociaż zawsze jestem tutaj dla Was. Pamiętajcie, buziaczki, nie wiem gdzie ten głos, ale całuję Was wszędzie. <laughs> Zabrzmiało strasznie. <laughs> Trzymajcie się, ja idę tutaj włączyć, bo zostałam tam. Wszystko się rozumiemy, rozumiemy. Kocham Was, miejcie cudowny dzień. Dziękuję, że tam pewnie coś w komentarzu napisacie, napiszecie, nie macie czatu, to w komentarzu coś napiszecie.